Cześć, dzień dobry, witam Was w moim ogrodzie. W tym odcinku powiem Wam kilka słów na temat mojej pomarańczowej rabaty, skąd zaczerpnęłam inspirację oraz jakie tutaj oczywiście rośliny rosną. I przejdziemy się też po warzywniku, pokażę Wam z tyłu, on jest akurat za mną, co tam rośnie, jak teraz wyglądają warzywa. Zapraszam na ten odcinek. Zaczniemy od rabaty pomarańczowej. No i skąd pomysł na nią? Więc tak, oglądałam kiedyś jeden z odcinków Chelsea Flower Show i zauważyłam tam rabatę w kolorach fioletu i pomarańczy. Stwierdziłam, że podobną rabatę chciałabym odwzorować u siebie w ogrodzie. I tak kupiłam rośliny, które tutaj rosną. I to była tak jeżówka Marmalade, trytoma groniasta, szałwia Caradona, perowskia rosyjska, czyli szałwia rosyjska, prawidłowa nazwa. Tutaj mam sadziec pomarszczony, który kwitnie potem na biało, to jest odmiana czekolad. I krwawnik terakota. Krwawnik terakota, on na początku jak kwitnie, to jest taki bardziej pomarańczowy, natomiast z czasem robi się taki żółty i następnie taki blady. On też się ładnie wysiewa. Nie wiem, czy mówiłam o szałwi Caradona, która tutaj rośnie. I rozchodnik. To jakaś niska odmiana sobie wzięłam po prostu w sklepie ogrodniczym, ponieważ chciałam, żeby to był właśnie bardziej taki kolor fioletu. No a że rośnie właśnie pod dereniem kołsa, to akurat chciałam mieć też wyższe jakieś tam piętro na tej rabacie. Dlatego stwierdziłam, że ten rozchodnik tutaj się sprawdzi, ponieważ będzie taką bardziej rośliną zadarniającą. Jest też trawa drżączka. I ta rabata wszystko miała się fajnie komponować razem ze sobą, zgrywać, jeżeli chodzi o czas kwitnienia. Natomiast e, prawda jest taka, że e, na tych pokazach ogrodniczych tam często rośliny są e, gdzieś tam, wiecie, hartowane wcześniej, gdzieś w szklarniach. One kwitną wszystkie jakby razem, a nie do końca się to też sprawdza na rabatach takich u nas naturalnych, jak już posadzicie. Przede wszystkim tak, tam też była właśnie róża, żurawka, o której Wam nie powiedziałam. Taka właśnie w kolorze ciemnym, nie wiem, czy to jest brąz, czy to jest taki bardziej a, brązowa powiedzmy. I tak, to wszystko właśnie tutaj rośnie na rabacie słonecznej, a żurawka niestety lubi bardziej półcień lub nawet cień. I często tutaj słońce przypala, dlatego muszę na pewno z, tej, z tego miejsca wysadzić. Potem tak, trytoma, która już przekwitła w chwili obecnej, została tylko końcówka. To były jej kwiaty. Ona skończyła swoje kwitnienie, gdzieś tam pojedyncze jeszcze wypuści, ale bardzo mało. I tak powiedzmy, że ona kwitła może równo z szałwią Caradona. Szałwia Caradona jest odmianą wysoką, natomiast to już jest jej drugie kwitnienie. Ja po pierwszym kwitnieniu ją ściłam dosyć nisko i ona teraz sobie odbija. No jak możecie zobaczyć, że ona jest naprawdę niska. Tak samo mam ją tutaj, na, z tej strony właśnie.
Zobaczcie. Ona jest bardzo niska teraz przy tym drugim kwitnieniu. No i niestety bardzo mało kwiatów też ma, nie ma takiego efektu, takiego, wiecie, mm, pomimo tego, że tu jest dwie sadzonki, wydawałoby się, że tu będzie taki fajny efekt, właśnie kolor. No niestety nie widać tego. I to się mi też właśnie nie zgrywa z kwitnieniem jeżówek, które w chwili obecnej kwitną. E, sadziec gdzieś tam miał być też rośliną trochę wyższą, natomiast okazał się, że jest niski i nie jest w stanie przerosnąć tych jeżówek, więc będzie musiał trochę wylądować z przodu rabaty albo gdzieś na środku. Natomiast perowskia, ta sama odmiana, trzy sztuki, natomiast tamta na końcu nie kwitnie, a te dwie tutaj mi zaczynają kwitnąć. A trawa drzączka akurat dobrze jest posadzona z przodu, ponieważ ona mi trochę trzyma te jeżówki. Jeżówki Marmalade mają strasznie ciężkie te główki, te pompony takie i te łodygi nie są w stanie tego utrzymać. Dlatego ona mi się tak tutaj wykłada. Tutaj akurat jest bez trawy, a tutaj widzicie, że jest trawa i ona trochę się lepiej trzyma. Niestety ta rabata będzie, czeka ją przemeblowanie i na pewno te rośliny tutaj niektóre poznikają, tak jak właśnie trytoma, której mam tutaj trzy, trzy sztuki. Zostawię sobie jedną, ona też wykłada swoje pędy. Jak przejdziemy z tej strony, to Wam pokażę. Widzicie, ona jak kwitła, to nie rosło to wszystko ładnie tak w górę, tylko się właśnie wykładało. Nie ma dużo nawozu oczywiście, bo to nie jest tak, że ja sypałam nawozem i one po prostu do góry wyrosły. Tak jest co roku. Ona mi się tutaj nie sprawdza, więc zostawię sobie gdzieś tam jedną sztukę, może gdzieś po środku. Natomiast na pewno e, sadziec pomarszczony pójdzie gdzieś na środek. E, coś zrobię z tymi jeżówkami, aby je czymś podeprzeć tutaj z przodu, więc nie wiem, czy sobie drzączkę przesadzę. A krwawnik terakota. Było tu kilkanaście sztuk. Kupiłam, znaczy nie, kilka, przepraszam, bo kupiłam chyba siedem sztuk. Natomiast zostały trzy dosłownie. Reszta zanikła. Tutaj się zrobił taki właśnie placek, ponieważ tutaj był ten krwawnik, no i on zanikł. Zostało tutaj kawałek, tutaj też coś jest, ale bardzo słabiutko kwitnie. Gdzieś to jeszcze jeden część widziałam. No tutaj możecie też zobaczyć. No praktycznie same liście, bez niczego. Więc też coś tu mu tutaj nie służy. I tak, teraz jeżeli chodzi o postępowanie z tymi jeżówkami, to jest tak, że jak one zaczynają właśnie przekwitać, tak jak na przykład tutaj. Ja to będę sobie gdzieś tu obcinała, skracała i one potem będą wypuszczały jeszcze więcej pędów i będą kwitły. Natomiast to jest akurat odmiana jeżówki, której nie do końca lubią pszczoły. Tutaj czasami gdzieś tam motyle się pojawiają, ale one mają pełne główki i te pszczoły tam, czy tam owady zapylające nie chcą za bardzo no tutaj sobie siadać.
No i tyle, jeżeli chodzi o tą rabatę. Mówię, szkoda mi naprawdę, bo fajnie się komponuje ten pomarańcz z zielonią, ale mm, wolałabym jednak tutaj trochę innego koloru też dodać. Więc czeka mnie wizyta w sklepie ogrodniczym. Nie żebym narzekała, ale zobaczymy teraz, co tam kwitnie i może akurat coś mi się uda dokupić i tutaj dosadzić. Chyba że Wy macie jakiś pomysł, co bym tutaj mogła dosadzić, co teraz by kwitło. Miałam jeden taki pomysł, jeżeli chodzi o penstemona, natomiast chyba nie do końca on się tutaj sprawdzi. I idziemy dalej sobie do warzywnika w takim razie. Grusza konferencja. Jest to grusza wprowadzona w formie szpaleru, jako niska. E, niestety dopadła ją rdza, pomimo tego, że pryskałam wiosną, to niestety rdza się pojawiła. Czeka ją teraz właśnie, muszę ją obciąć trochę, ponieważ wypuściła już takie pędy długie. E, tutaj mamy nasturcję. Warzywnik przejdziemy sobie szybko, bo nie mam co Wam za bardzo pokazywać. Akurat ją bardzo lubię za te kolory kwiatów. Cebula, pietruszka, marchewka, no i dynia, która zawaliła mi po prostu cały tutaj ten warzywnik, ponieważ to miała być dynia pnąca. Okazało się, że jest zwykła. Ma tutaj trochę, popatrzcie ile dyniek. Tutaj ze trzy, tutaj tak samo. No, będę miała na ozdobę na taras, na jesień. Ogórki też mam. Muszę przezbierać. Zawsze cztery pięć sztuk dziennie wpada. Fasolka szparagowa, pory. Zaniedbałam trochę cukinię, ponieważ u nas były takie deszcze obfite i ja jej nie podlewałam żadnym nawozem i ona po prostu w pewnym momencie zaczęła mi tak żółknąć, więc muszę trochę tu jej nawozu dać. A dodatkowo, wiecie, jak padał deszcz, nie miały też owady ją możliwości zapylenia, więc zebrałam sobie trzy sztuki tej dyni, cukinii, przepraszam, to jest cukinia. I nie widzę nowych w ogóle zalążków. Kwiaty jakieś tutaj będą, ale czy cukinie jeszcze? No zobaczymy. Natomiast tutaj pomidory się dobrze trzymają. Tak samo sobie je zrywam na bieżąco. Będę już je zakończała, więc tą górę sobie zetnę. Wilki jeszcze też pilnowałam ostatnio. No tutaj zioła, selery, kalarepa, no i lubczyk. Taki szybki odcinek, bo chciałam Wam przede wszystkim właśnie pokazać tą rabatę, która teraz no, w miarę fajnie wygląda, ale nie do końca mi tutaj właśnie odpowiada. A tutaj Wam jeszcze pokażę żu- żurawkę, którą właśnie słońce ciągle mi przypala. No i też będzie musiała iść gdzieś do cienia. To było na tyle w tym odcinku. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy macie jakiś może pomysł właśnie na tą rabatę, co bym tutaj mogła posadzić. Czekam na Wasze komentarze. A ja Wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.